Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak.
Przemek, Przemo, Przemek.
Dzisiaj nie recenzujemy, tylko gramy w grę, ale też powiemy, czy jest fajna.
Tak, dlatego...
Mistakos. Co?
Nie, chciałem powiedzieć, usiądźcie wygodnie i zapraszamy.
No to powiedz, to będzie śmieszne.
Dlatego usiądźcie wygodnie i zapraszamy.
Było mega nieśmieszne.
Powiedziałeś, żebym powiedzieć.
<laughs> Ale zostawię, widzowie, jeśli było śmieszne, jeśli było nieśmieszne, nie ma żółtego koloru w tej grze. Mamy trzy rodzaje stołków i nie ma żółtego. To jest pierwsza negatywna informacja. Druga negatywna informacja jest taka, że to jest gra od 1 do 3 graczy. A więc na przykład macie dwójkę dzieci, tak jak ja, nie chwaląc się, trochę się chwaląc, i nie możecie z nimi wszystkimi zagrać, w sensie i z żoną.
Mhm. Ja, to prawda. A to jest gra zręcznościowa, więc mogłoby być po prostu więcej tych krzesełek zrobić i through.
Dobra, ale teraz przejdźmy do rozgrywki. Gra ma różne warianty, zagramy w podstawowy, czyli kładę stołek, ty kładziesz i krzesło, stołki.
Dobra. Krzesełko.
No i jak spadnie, tak, to przegrywa ten gracz, przez którego spadło. I powiedzmy, że gramy do dwóch wygranych.
Mhm.
Już zacznę z grubej rury. Oj, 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 dobra.
I co? Jakoś nie zaczepiłeś tego mocno, po prostu zostawiłeś takiego farfocla tutaj na środku.
No, żebyś w niego, że tak powiem, wdepnął w tego farfocla. I się, że tak powiem, o niego potknął. O matko.
Się nic nie trzyma, nie? Nie, tu postaw, to było dobre.
Zaczęliśmy do kitu po prostu. Jak ty łokciem ruszysz podczas mojego ruchu, ty wiesz, że to jest oszustwo. Ekwiwalent oszustwa to jest. Ekwiwalent, o matko.
Gdzie tu by go? Mhm. Mhm.
Emocje naprawdę mnie rozrywają. Patrz, no to jest proste, trzeba po prostu dać. I już, no. Ty godzinę patrzysz, a ja po prostu wchodzę i już.
Wchodzę i zaoruję.
Nie no, oram. Niszczę. Spadnie? Tiri, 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 tiri.
Spadnie gościu, nie? Spadnie, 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 spadnie.
Weź ty, trzymajcie się kupy, trzymajcie się kupy.
Poddaj się, no poddaj się, Łukasz, nie? Poddaj się.
Tiri, tiri.
Tiri, tiri. Idź w górę. Idź pan w górę. <laughs> Nie dotykam. Lecimy. Lecę, bo chcę. <laughs> 1-0. Runda numer 2.
<laughs> Jak to? Teraz zaczynam. O, no okej. No i co? I co? Ja już mam przegrać, tak?
<laughs> Strategia wygrywająca. Położyć tak, że nie ma opcji. <laughs> Czasami i też i takiej partie odchodzą. Słuchajcie, czy lubisz Jengę, widzu?
Już tak dziwnie układamy, moim zdaniem, teraz.
Każda partia jest inna. Jeśli lubisz Jengę, myślę, że ta gra może ci się spodobać. Nawet bym powiedział, że to jest o wiele fajniejsze od Jengi.
Tak?
No bo w Jendze jest taki jeden prosty rzecz, a tutaj...
Nie da się tego podpalić.
A Jengi czy tego?
Jengi. W sensie tego.
Tak? Plastiku?
No, w sensie stopiłoby się, a Jenga jest zapalona, można grać.
No właśnie.
Co prawda to będzie ostatnia gra, ale...
Aha, podpalona Jenga. Jeżeli chcecie, żebyśmy zagrali w podpaloną Jengę, musimy zabrać pod tym filmikiem 1000 lajków.
I co, żebyśmy się oparzyli, tak?
No, to już od widzów zależy.
Jeżeli chcecie, żebyśmy się ucięli nożem w palec,
Nie, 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 nie. Nie, bo podpaloną Jengę jest jeszcze szansa, możemy mieć rękawice. 1000 lajków pod tym filmikiem i robimy podpaloną Jengę.
2000 bez rękawic.
Okej, może być. Tak, nie zbierzemy, no ale... Chociaż może ty ludzie chcą, żeby się... Ludzie może chcą, żebyśmy się poparzyli na rękach. Lekko się tylko oparzymy. No weź, no. Że chciałem wygrać.
Wysoko idzie, nie?
No weź. W ogóle żeśmy taką dziwną strategię przyjęli w tej partii.
To ty przyjąłeś, bo ja musiałem pójść... Leci, nie?
To. Ty poszedłeś to.
Leci! Jaki dzik, nie?
<laughs> Co jeszcze wam możemy powiedzieć, widzowie?
To już się liczy, że przegrałem?
<laughs> Aha. Gratuluję, Przemek.
Słaba gra.
Jak ci się podoba Mistakos?
No na pewno tak jak mówisz, no lepsze niż Jenga, w sensie ostatecznie to jest gra zręcznościowa, więc po prostu chodzi o to, że tutaj są różne, te krzesła, one nie są takie same, one mają różne dziurki.
Mhm. Tak, to jest ciekawe, że mają różne otwory i to sprawia, że trochę mogę haczyć, a trochę nie mogę haczyć.
Tak, niektóre są kwadratowe nóżki mają, niektóre okrągłe i tak dalej. No i jak na tego typu grę, no to myślę, że jest spoko.
Tak.
Nie? W sensie nie można tutaj oczekiwać nie wiadomo czego, ale w porównaniu do takich krótkich gier w przerywniku, w takich bierek, w klimacie bierki czy czegokolwiek zręcznościowego.
Mhm. No właśnie, to jest chyba trochę bardziej bierki, albo...
Tak, takie, coś takiego, wiesz, nie wiem, do czego to porównać, do spaghetti albo do czegoś.
O, trochę jak spaghetti.
No to spoko.
W sensie myślę, że można mieć i to, spaghetti też bardzo fajne. To jest fajna gra, po prostu fajna gra. Fajna zabawa, o.
Fajnie, że to są krzesła faktycznie, więc to też jakoś tam może pobudzać wyobraźnię, no bo na co dzień z krzeseł korzystamy, a to mogło być teoretycznie cokolwiek innego, jakieś figury dziwne, nie?
Wyobraźnię. Tak, i też to, że to są krzesła, o, ciekawie się je montuje i wszczepia.
Tak.
Gra, w którą będę zdecydowanie próbował grać z moimi dziećmi, jak podrosną.
Mhm.
Dobrze. Także słuchajcie. 1000 lajków, gramy w podpaloną dżengę. 2000 lajków bez rękawiczek. Rzeźnia.
<laughs>
Nasze życie, nasz los jest dosłownie w waszych rękach. Więc kciukach.
Dokładnie.
Mistakos, Trefl, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Hej.
Coś będzie, nie? Coś będzie, czegoś nie będzie, nie wiadomo.
Proszę nie 1000 lajków.
<laughs>
Proszę. Proszę nie. Tfu. Proszę nie 2000 lajków. 1000 okej. Jak dostaniemy dwa,
Dobra.